Dzień dobry, witam na sesji wtorkowej, 8 dzień czerwca i rozpoczynam przegląd techniczny. Dzisiaj lekko nietypowo, od drugiej strony trochę. Zaczniemy sobie od dwóch układów na parach walutowych z PLN-em i też układy, które chyba wczoraj na bloga wrzucałem, natomiast tutaj w ramach tej analizy wideo można sobie je tutaj przypomnieć. To są szerokie TF, więc wiele tutaj się nie zaktualizowało, ale odnosząc się stricte do wykresów, interwał sesyjny i układ korekcyjny na euro PLN-ie. Mierzymy sobie tą korektę wzrostową z okolicy 1, z okolicy 4,52,00 do 4,59,20, 30. Dołki, które zostały wyznaczone podczas sesji wczorajszej 4,43,80 i od tego pułapu gdzieś widzimy to odreagowanie na euro PLN-ie. Świeca wczorajsza, może nie do końca formacja młota, bo bardziej tutaj świeca oznaczająca niezdecydowanie. Mamy długi dolny cień, ale też spory ten cień górny. Dzisiaj otwarcie dosyć spokojne. Po godzinie 10 ta zmienność na tą chwilę jeszcze bardzo, bardzo mała. No i tak naprawdę jeszcze dzienny range, jeśli chodzi o ten rynek, nie przekroczył właściwie 100 pipsów, więc jak na tą parę walutową to jest bardzo, bardzo niski wynik. Target wynikający z tego układu 1 do 1 to strefa oporu po kursie 4,5100, 4,5110, to są te rejony. USD PLN, tutaj też szeroki schemat na interwale sesyjnym i tak naprawdę schemat, na którym notowania testują nadal strefę wsparcia 3,65 50, 3,66 00, można tylko tutaj to zaokrąglić. W zasadzie 100-pipsowa ta strefa wsparcia 3,65, 3,66. Z uwagi na to, że interwał sesyjny i ten rejony są naruszane, to możemy odnieść się do takiego kursu. Tak naprawdę pytanie jest główne takie, czy ten poziom jeszcze jest do obrony, bo tutaj pod koniec maja mieliśmy zejście, dynamiczną reakcję, później kolejne zejście w miarę dynamiczną reakcję i w zasadzie teraz mamy to trzecie zejście. Pewnie jak wejdziemy na H4, będzie coś w stylu odwróconego RGR-a. Zobaczcie, jedno zejście, lewe ramię, głowa i teraz kształtowane mamy prawe ramię, a więc to by było fajne potwierdzenie, jeżeli tutaj właśnie podczas sesji wczorajszej nie mieliśmy nowych minimów, więc zachowujemy ten schemat odwróconego RGR-a. I tak naprawdę ewentualne zagrania long ze stopem poniżej wczorajszego low jak najbardziej sensowne. 3,64, 55, 60 to było wczorajsze low, więc próby zagrywania długich pozycji z zabezpieczeniem tutaj mają na tą chwilę całkiem spory sens i duże prawdopodobieństwo realizacji zyskownej. No, lecimy sobie teraz w drugą stronę, teraz lecimy za złotem, ale może nie na interwale sesyjnym.
Korekta prosta. Zobaczmy sobie układ na korekcie prostej na złocie. A więc raz AB, BC i ewentualna fala CD. Fajna biegunowość tutaj chyba będzie potwierdzeniem dla tego schematu. Zmienimy na odcień zielonego. Dokładnie. Tutaj mamy fajną bardzo biegunowość, która potwierdza nam ten poziom wsparcia z uwagi na te wierzchołki z pierwszej połowy maja, wyjście górą i teraz korekta prosta, a więc AB, BC i potencjalna fala CD, która może mieć zakończenie właśnie na poziomie cenowym 1842,43 dolary za uncję złota. Euro USD. Aktualny scenariusz z tym 1 do 1, szerokim 1 do 1, strefa oporu 1,2225. Natomiast tutaj lokalnie coś być może jest realizowane lub zostało już zaksięgowane. Chodzi mi do potencjalną korektę pędzącą. Zobaczymy. No w pełni nie zostało to zaksięgowane. Zabrakło nam dzisiaj tu po godzinie 9. Zabrakło nam powiedzmy około 3-4 pipsów, natomiast ten poziom pozostawiam. Być może kolejne zejście się pojawi, być może już w okolicy sesji amerykańskiej. Zobaczymy, jaka ta zmienność będzie w kolejnych godzinach na wykresach. Tak więc dla przypomnienia, lokalna strefa wsparcia 1,2159, cały czas szeroka strefa oporu 1,2225. Jeśli chodzi o DAX-a, nowe szczyty historyczne 15 730. I teraz tak, zejdziemy może na M30. Potencjalna pierwsza strefa wsparcia, bo widzimy, że korekta jest generowana na DAX-ie, a więc potencjalna pierwsza strefa wsparcia dla sprzedających, ewentualny target dla sprzedających 15 635 punktów, powiedzmy około 30 punktów od obecnej wyceny, także całkiem, całkiem niewiele. Tak, zakładając przyzwoitą dynamikę, to spokojnie do zrobienia w przeciągu nawet kilku minut na DAX-ie takie momenty jak najbardziej nie są niczym szczególnym, jeśli chodzi o zmienność na tym indeksie, a więc 15 635 najbliższe wsparcie na DAX-ie.